Siemanko wam wszystkim, z tej strony BKmillol i zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejny odcinek z Crusadera, który mam nadzieję, że wejdzie na YouTube'a, nie tak jak poprzedni. Że tutaj już tak za wiele nie stracicie. W każdym razie, jak widzicie, jestem no w środku wojny z Księstwem Mazowieckim. Dokładnie nie wiem, czy to powiedziałem w tym moim krótkim odcinku, w którym mówiłem, że mi się tam audio nie nagrało, ale walczę o właśnie tutaj Gostynin. Moje państwo będzie trochę ładniej wyglądało, bo na razie to wygląda źle. No, w każdym razie chyba możemy już zaczynać odcinek. Tutaj jak widzicie, moje wojska próbują oblężyć stolicę Mazowsza, czyli oczywiście Płock. Już są całkiem blisko sukcesu, aczkolwiek wojska mazowieckie próbują odbić Gostynin. W ogóle czy tutaj Kraków jest z kimś w wojnie? Kraków jest w wojnie z Panonią, no to nie wygra z Panonią. Jakby co, to Panonia to jest takie o tutaj wielkie państwo. I to może być na początku zagrożenie dla naszego powstającego państwa polskiego. No dobra, zajęliśmy Płock. Jak to teraz tutaj wygląda? 92%, czyli jeszcze nie wystarczy. Czekaj, zatrzymaj, żebym miał czas na przeniesienie wojsk. Jak wygramy jeszcze jedną bitwę z Mazowszanami, to już prawdopodobnie będziemy mieli taki war score, że uda nam się wygrać. Niestety zdążyli odbić Gostynin, takim jestem ślamazarą. Okej, co się dzieje? Ojcze, ojcze, woła Żegota, który chce się pobawić ze swoim ojcem Siemowitem. Chociaż Siemowit ma dużo pracy. Jeszcze mu zostało. Ale jak może powiedzieć nie do takiego słodkiego, niewinnego dziecka? No i się pobawi ze swoim synem.
Okej, bitwa pod Gostyninem zwyciężona, więc teraz ponownie oblężmy, jest takie w ogóle określenie? <laughs> Nie wiem. Podbijmy Gostynin, no tak można powiedzieć. W ogóle tutaj jeszcze raz, jak on się nazywał? Witosz Kujawski nadsyła posiłki. Patrzcie, niby nas tak nie lubi, a cały czas nadsyła nam wojska. <laughs> Jakby... Okej, spoko. Jakieś ma w tym intencje. I kolejne dziecko urodziło się Siemowitowi, a dokładnie jest to córka o imieniu Dobrawa. No i Gostynin oblężony przez nasze wojska. Zapauzuję i sprawdzę, czy Warscore jest 100% dokładnie tak. Oferujemy pokój. No, w sensie oczywiście na naszych warunkach. I zdobyliśmy Gostynin. Możemy odwołać wojska, wojna się zakończyła. I nasze państwo wreszcie wygląda sensownie. No to fajnie wygląda teraz nasze państwo, patrzcie. No ale teraz na pewno będzie rywalizacja z Wielkopolską. Normalnie idealnie rywalizacja Małopolski z Wielkopolską. W ogóle Kraków jest w wojnie z Panonią. Nie wiem, czy by go tak sprytnie nie podbić też. Przydałoby się mieć Kraków, co jak co, ale Kraków to by się przydało mieć. Bo Kraków jest strasznie dobrą prowincją taką do obrony, bo jest na wzgórzu. Widzę, że tutaj wojska krakowskie są pobite i uciekają. Ale na razie, wiecie co, nie atakuję. Żeby pozostawić jednak ten realizm, jakby... <clears throat> Nie gram w tą grę, żeby wygrać, no nie. Jakby w realnym świecie, jakbym był zaraz po wojnie, to bym od razu nie atakował <laughs> następnego państwa. Zresztą, no, na razie może nie tak mądre byłoby atakować. O, trzeba ożenić Sędzimira.
Dobra, no to ożeńmy go z tą Lubosławą. <clears throat> Jaki problem? Tylko jest ten problem, że jak my nie podbijemy Krakowa, to Panonia może podbić Kraków. No ale cóż, realizm, no. <laughs> Jak mówiłem, będę się starał grać realistycznie. Więc no. Jako rządzący książę rzadko Siemowit ma wolny czas, ale dla jego malutkiej córeczki Jolanty mógłby poruszyć niebo i ziemię. Tak, rodzina przede wszystkim. Nasz książę Siemowit bardzo rodzinny. Niedawno Siemowit dostrzegł czarującą kobietę na jego dworze. Nigdy nie słyszał wcześniej imienia, ale jej maniery i taka etykieta, kultura sugerowały, że po prostu była ona z takiego no dobrego domu, czy nie wiem, jak to przetłumaczyć, że po prostu no nie wiem. <laughs> Tak, każdy ją lubi. Może Siemowit użyje jej talentów. Teraz, czy bierzemy ją do naszej rady, czy nie potrzebujemy jej pomocy? No i możemy ją sprawdzić. Ma 20 w dyplomacji, a nasz dyplomata, czyli pan Bożysław, ma 11 w dyplomacji. Mamy relacje 94, bardzo dobre, więc mogę je trochę zepsuć. Zdejmę go. A, no tak, przecież tu. Dobra, więc niech Dobroniega zajmie jego miejsce, bo jest po prostu lepsza jako dyplomatka.
Okej, co się dzieje? A, muszę ją wysłać do roboty. To dobra. <clears throat> Minęło trochę czasu, odkąd Siemowit regularnie chodził na polowania albo trenował walkę. Jego ciało może dłużej nie być tym, czym było, ale spędzanie więcej czasu w domu z jego piękną żoną daje mu szczęście, które potrzebuje w życiu. No i możemy wybrać wszystko, jakby wszystko jedno. Jedyna rzecz, która ma znaczenie dla mnie, to moja rodzina, albo nie, to jest za dużo, potrzebuję diety. Nie no, nasz książę akurat dba o rodzinę. I niestety nasz książę zyskał cechę gruby. <laughs> W ogóle patrzcie, jak zgrubiał, tu już szyja mu zgrubiała. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Ech, ten Crusader. Dobra. Musimy wysłać Dobroniegę, żeby poprawiała relacje z wasalami. Niewiarygodne. <laughs> Adelaida powiedziała Siemowitowi, że jeśli nie przestanie jeść, nie będzie dłużej mógł stać. No i możemy powiedzieć, że no ma rację, albo powiedzieć, że to nie jej sprawa. No skoro ostatnio kocha się tak w tej swojej żonie, no to powiedzmy, że ma rację. I usunęła mu się cecha gruby. No to naprawdę długo był gruby. To była taka pojedyncza przygoda. A co tu się dzieje ze Śląskiem?
Śląsk jest w wojnie z Czechami niestety. I pewnie zostanie podbity przez Czechy. Cóż, niech historii stanie się zadość. A księstwo krakowskie pomaga tutaj Galicji w wojnie z Tivertians, z jakimiś Tivertianami. Tak, Czechy podbiły cały Śląsk, niestety. No i możemy na księstwie krakowskim wymusić wasalizację. No i chyba wypowiem wojnę, bo tutaj książę Siemowit wie, że trzeba szybko podbijać sąsiednie państwa, aby stworzyć jednak to silne królestwo polskie. Bo tutaj sąsiedzi jednak ostro czyhają na te nasze słabe księstwa. <coughs> Więc wypowiedzmy wojnę księstwu krakowskiemu. Przywołajmy wojska i niech idą na Kraków. W ogóle zauważyłem, jaki jestem okropny, nie? Atakuję wszystkie państwa, które są zajęte po prostu wojną, a ja ich zachodzę od tyłu i sprytnie atakuję. Ale to musi być straszne dla innych państw. Kiedyś pewnie jakieś inne państwo mojemu tak zrobi i <laughs> wtedy nie będę zadowolony. No i Siemowit zaczyna myśleć, że Dobroniega może mu się podobać, ale raczej ostatnio zaczął kochać swoją żonę, więc powie, że tak nie można. O, wojska krakowskie wracają niestety. I niestety, jak tu dojdą, będą mieli, o nie, przewagę liczebną. O, ale oblężają Sącz, okej. Ciekawa taktyka. I urodził się Siemowitowi wnuk. Urodziła się Zofia Sędzimirowi.
O, i możemy wezwać wasalów. I oczywiście to zrobimy. A czy tym razem przyjdą, czy nie, to już inna sprawa. O nie, złapali nas. Kurde. Witosz nie zdąży dojść. Ale jak przyjdzie, to już będziemy mieli przewagę. Doszedł, dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze mamy przewagę, bo Kraków jest na wzgórzu. Właśnie dlatego mówiłem, że chcę mieć Kraków, bo obrona Krakowa jest naprawdę super. Kraków to jest najlepsze miejsce do obrony chyba na terenach Polski w tej grze. W ogóle tutaj jakieś tytuły jeszcze musimy ponadawać, bo pewnie parę ludzi tam zmarło. Parę ludzi, pewnie jedna osoba. Kurczę, bo na razie to mi się zacina. Dobra, musimy po prostu wybrać komandora. A niech będzie nim Witosz. Trochę bardziej nas polubi. Okej. Tutaj umarła nasza dyplomatka. Jak do tego doszło, nie wiem. Aczkolwiek nie mamy teraz żadnego dobrego dyplomaty. Więc no, tak średnio bym powiedział, tak średnio. No ale wybierzmy tego gościa. I mam... Czekajcie, ja muszę zatrzymać tę grę, bo tu wszystko się dzieje naraz. Bo mamy kolejny punkt technologii do zainwestowania. I myślę, że zainwestujemy go w infrastrukturę zamku. No i dalej możemy być w wojnie. O nie. Ja już mówiłem, że mam przewagę liczebną, tak? No to Kraków sobie znalazł sojuszników i idzie po mnie. Szybko zatrzymaj grę, szybko zatrzymaj. Dziękuję. Uff, Jezu, to była taka walka z czasem. To była taka walka z czasem, gdyby oni dogonili moje wojska, no to wygraliby tę wojnę. A dlatego, że mnie nie dogonili, to ja wygrałem. To było piękne.
I mamy teraz wasala, który jeszcze nas bardziej nie lubi niż Witosz. Pa, jak teraz nasze państwo wygląda, to jest dopiero Księstwo Małopolskie. Boję się tutaj, że za dużo Czechy się wbiją w nasze państwo, no ale jak Śląsk już zajęli, no to tam trudno. Nie taka wielka strata. Nie pamiętam, gdzie się sprawdzało, ile prowincji zostało do stworzenia Królestwa Polskiego. W sensie, gdy już będę mógł stworzyć Królestwo Polskie, to chyba gra mnie o tym powiadomi, tak mi się wydaje. Powinna. Nie wiem, gdzie to się sprawdzało. Okej, właśnie widzowie znalazłem. Ile mi brakuje do stworzenia królestwa. Muszę mieć 51% terenu de jure Królestwa Polskiego, a mam 42, czyli już niedużo mi zostało. Także ja się już z wami żegnam. Do widzenia i pa pa.